Witajcie kochani. Dzisiaj kolejna wojna, znowu węgierski sojusz, ale no nie podejmuję się tego nawet czytać. No, 23 ataki jeszcze mają, także dużo, dużo czasu. Język duński co prawda wpisany, ale widocznie <laughs> może nie ma węgierskiego do wyboru. Mamy 600 punktów, 800 punktów przewagi, 19, także wygląda, że wojnę mamy wręcz w kieszeni, ale może być to złudne. Sporo czasu, zostały dwie dobitki, kochani, i tyle w sumie. No, dwie dobitki i resecik i potem do wyboru do koloru, mam nadzieję, będzie. No to jedziemy. Wojna z tymi trupkami, minionkami, czy jak tam je zwał. Spróbujmy najpierw tego, teoretycznie oczywiście, mocniejszego przeciwnika. Jedziemy mono, standardowa drużyna. Myślę, że mocną weźmiemy drużynę, nie będziemy tu kombinować na razie, przynajmniej z dwójką, chociaż na dobitkę może można by było wziąć teoretycznie tą słabszą, ale jak klocki nie podpasują, to wiecie, co to będzie. Rzeźnia. No i zobaczmy, jak te klocki nam się ułożą. No są trzy akurat po prawej stronie. Próbujemy coś naciągnąć po lewej. Środek. Wszystko na razie w pustkę. Dobra, mamy pod insarnią parę klocków. Podciągniemy sobie. Ładnie wszedł diamencik. To już insarni dziękujemy. I w sumie poczekam z diamentem. Możemy sobie spokojnie przygotować tu atak. Spróbujemy tą króliczycę <laughs> załatwić z uwagi na to, że no ona daje obrażenia wszystkim naszym bohaterom, ale nie udało nam się to. Odyn na szczęście odjechał. Nie, Posejdon, przepraszam, nie Odyn, Posejdon. Także chociaż tego mamy z głowy. No i teraz kwestia naciągnięcia klocków jakichś sensownych, bo na razie mamy tylko dwa pod nią. Nie wiem, może by wystarczyło. Ciachnęła nas, no ale dobra, wyleczymy troszeczkę i no dwa nie starczyły, widzicie, a zielonych jak na lekarstwo. I tak naprawdę powiem wam, ta druga drużyna mogłaby tu nie wytrzymać <laughs> tego tempa. Jeszcze odrodzenia, więc spróbujmy tutaj pod nią jakieś klocki.
Mamy co prawda ataki, ale przytrzymajmy sobie. Dobra. Klocek już wystarczył fioletowy, żeby ją pokonać. No i dobijmy tego ogryzka. Kogo tu by wziąć? O, weźmy drugą ekipę fioletową, kochani. Bo tam najbardziej ten jakby z największym życiem jest żółty bohater czy bohaterka przeciwników. Weźmiemy Proteusza, Cypriana w kostiumie. Po raz pierwszy <laughs> możemy go obejrzeć w akcji. Zobaczymy, czy zdąży odpalić. Dobra, mamy klocki pod siewcą zagłady i chyba trzeba by je, wydaje mi się, wykorzystać, bo to może być już jego koniec właśnie. No i widzicie, jak z fioletowymi jest. Żółte kuszą pod welą. No ale zrzucajmy tutaj, gdzie nikogo nie ma, jeśli tylko się da. Dobra, teraz weszły fioletowe, to powinno nas odpalić. No i ładnie. Proteus zablokuje im zbieranie many, także chwilowo będziemy bezpieczni. A, niestety nie zablokował, nie zablokował, ona ma odporność na to. No ale żółta, mamy klocki fioletowe pod nią. Jeszcze mamy kontratak, także jakby co, no wystarczyło. Wystarczyły klocki, ale jakby co, to kontratak zrobiłby też robotę, wydaje mi się. No i mamy resecik, kochani. Znajdźmy sobie kogoś. <laughs> Jakiegoś wolnego może tanka na środku. Tu słaba ekipa 4300, tylko że dwóch niebieskich bohaterów. A ja zużyłem zieloną drużynę. Heh. No dobra. No kogoś nie za słabego, nie za mocnego, no. Spróbujmy tutaj Kate, ale tu są same praktycznie czwórki. Dobra, spróbujmy tutaj. Może czerwonymi, skoro zielony tank. Elena i dwie Mariany bierzemy tym razem. Dlaczego Elena nie Kagan? Oboje wolna mana, kochani. Natomiast Elena daje nam kontratak, który przy prowokacji królowej zmusza bohaterów przeciwnika do używania umiejętności specjalnej na królowej. W związku z tym no, to kombo, jeżeli już odpali, no to jest częściowo zabójcze dla tych atakujących bohaterów, dlatego ona, a nie Kagan. No dobra, mamy klocki pod tarlakiem.
Puścimy sobie tu. Powiem wam szczerze, że miałem wziąć tu niebieską drużynę, bo jest dwóch czerwonych bohaterów, a wziąłem czerwoną, coś czerwony mi w głowie tam został i tak zostało, no ale miejmy nadzieję, że czerwoni odwdzięczą mi się, bo niebieskich klocków trochę jest. No dobra, pozbądźmy ich kontrataku, a ona jest, <laughs> widzicie, w kostiumie jest łotrzykiem, unika. No to weźmy się za drugiego czerwonego i Hel. Jak nie będzie miał kto, to <laughs> nie będzie kontrataków, nie? Dobra, mamy kontratak, mamy prowokację, więc możemy spróbować. O, pięknie, na kontrataku i albo minionek ją trzepnął. Sprowokujemy tą Elenę przeciwnika. Ona chyba bije trzech, no ale musi, widzicie, królową. Mają troszeczkę kontrataku, ale no spokojnie grajmy. Widzicie, Hel się załamała na kontrataku naszym. Ciach, mamy pod Wiwiką klocki. To odpali na pewno Grazul i tylko Grazul. Ach, niewiele brakło, żeby Wiwice już podziękować, a tak jeszcze ją odratowała. Może po prawo przesunąć? Nie no, ten dół, cholera. Trzeba coś podciągnąć. Po prawej nic nam nie daje to złożenie na razie przynajmniej. Dobra, weszły trzy klocki. Odpaliło to nam. Tą Elenę zostawimy w spokoju. Znaczy przynajmniej w sensie w tej chwili, a mówię o atakach. W tej chwili o atakach. Ponieważ ona może uniknąć, a to lepiej skupić się na Wiwice, chociaż 6 tur 63, no to teoretycznie by ją zjadło, ale 6 tur to jest długo, jak nie będzie klocków, to jeszcze się uleczy. Dlatego kończymy Wiwikę i teraz no ze względu tylko na uniki, kochani, bo tak to zostawiłbym leczącego. I ciach. No i teraz to już ryzyk fizyk. No miejmy nadzieję, że wszystkiego nie uniknie. Dobra. Pierwszy strzał od razu. Tym razem trafiony. No i dobra. Są punkty. No także w sumie chyba opłacało się wziąć czerwonych, nie niebieskich. <laughs> Nie wiem, potem nie śledziłem już niebieskich klocków. Nie wiem jak wy. No zobaczmy. No to weźmy tutaj sobie żółtych. Zakładamy kostium, czy jeszcze nie? 78 poziom. Już prawie, prawie ten Leonidas jest gotowy.
Jeszcze bez kostiumu, kochani. Chociaż. Dawaj go. 2 punkty to naprawdę już nie robią takiej różnicy, a on daje dodatkowy minus do obrony przeciwko światłości, więc w kombinacji z Viviką w kostiumie no po prostu żółci potem już <laughs> demolują te obrony, jeżeli uda się oczywiście ich odpalić. Dobra, pojechaliśmy kombem, ładnie coś tu weszło i od razu fioletowy bohater się upłynnił. Mamy tu pod Bertilą 3 klocki, to powinno już coś odpalać. Dobra, Bertilla odpaliła. Niestety ta średnia wolna mana, to widzicie, co tu się dzieje. Mikołajowi troszeczkę przesłonimy oczy, może się uda, żeby kogoś nie trafił, jeśli będzie odpalał. No i jedziemy. Vivica, obniżenie obrony, Leonidas, obniżenie na żółtych, a Alasi zdejmiemy troszeczkę many. Vivikę drugą trzymam sobie na zdjęcie efektów tak naprawdę, jeżeli właśnie Mikołaj albo Alasi strzeli, bo Alasi chyba, jeśli się nie mylę, daje, jeśli się nie mylę, przepraszam, daje chyba obniżenie nabijania many po tym swoim strzale. No dobra, weszły jakieś klocki na dole, więc zielone złożą nam żółte. O, jeszcze jeden klocuszek wszedł. Mamy klocek pod Viviką, jeden. Więc myślę, że o, zaraz się przekonamy. No tak, Alasi, widzicie, dała obniżenie nabijania many, ale zdejmijmy sobie to Viviką. Ciach i może June pozbędzie ich leczenia. Dobra, jest. Leonidas na prawo i może wystarczy. Dobra. Ładne zwycięstwo. Ładne, ładne zwycięstwo. No i szukajmy kogoś następnego. Tu widzicie też dwóch fioletowych na żółtą <laughs> ekipę, którą też zużyłem już. 4300, dwóch czerwonych, dwóch niebieskich też. Wiecie, nie chcę też <laughs> takich brać niby teoretycznie oczywiście słabych przeciwników, żebyście mieli też co pooglądać. No. Czasem biorę takich, jak już mnie denerwuje <laughs> brak klocków. Dobra, pierwsza ekipa fioletowa. Tutaj stanie w szranki. Zamieńmy sobie tutaj oddziałek i spróbujemy może tak pojechać dzisiaj.
No dobra, trochę klocków jest. Zrzucimy tam w Marianę. O, pięknie teraz weszły. Ciach. Mamy lewą stronę może załatwioną. Prawie że. Odpalmy tanka i diamencik pięknie zdjął nam tam. O, no to był strzał w dziesiątkę z tymi klockami. <laughs> Znaczy z tą ekipą fioletową teraz. No i to by było na tyle. Błyskawiczne, kochani, to zwycięstwo. Tym razem klocki nam bardzo, bardzo spasowały. No i w sumie została nam ekipa niebieska. Więc znajdźmy sobie kogoś tutaj. No tych dwóch czerwonych cały czas mnie tutaj. No ale nie wiem, czy to wypada takich wziąć, chociaż z drugiej strony punkty dla sojuszu ważne, żeby zdobyć. Więc spróbujmy naszą ekipą. 470, widzicie, także jesteśmy no znacznie słabsi od tej ekipy. No dobra, mamy w Kła i mamy w tego Wilbura klocki, więc pozbędziemy się tych czerwonych od razu. No widzicie, czterogwiazdkowi jednak nie stają już <laughs> takiej trzy klocki to pewne praktycznie, pewne zdjęcie takiego bohatera. No dobra, Tarlak sobie odpali, więc jakieś leczenie włączy. Dobra, zdejmijmy im defensywę. I Wela, ona jest niebezpieczna. Ciach, może się uda, ale wątpię. No, klocków za bardzo pod nią nie mamy, więc no, nie chce mi się ryzykować, żeby tu jeszcze ona nas... O, ale weszło teraz klocków. Dobra, mamy diamencik, a nawet dwa do wyboru do koloru, kochani, trzy nawet. Więc wszystko w Tarlaka. Ciachniemy tam Ryszardowi i diamencik. Znaczy Ryszardowi obniżyliśmy obronę na niebieskich. No i w sumie udało się wygrać. No dobra, kochani. Myślę, że to całkiem, całkiem poszło fajnie. I co? Widzimy się za momencik na podsumowaniu. Dwie dobitki. Pierwsze nie najgorsze i reszta też całkiem, całkiem poszła. Dobra, zobaczymy się za chwilkę. Do zobaczenia.
I podsumowanie, kochani. Najlepszy u nas w sojuszu Rafał. Zwycięstwo no, znaczące. Prawie no 900 punktów powiedzmy. Tak, równo, zobaczcie sobie nagrody, równo tutaj widzę łeb w łeb szli <laughs> z przeciwnikami po 421 punktów ci najlepsi gracze. No fajnie, że wygraliśmy. I to z taką przewagą. Wszystkie ataki oddane w naszym sojuszu. Myślę, że przeciwnicy 4 już chyba dali za wygraną po prostu. Tak mi się wydaje, <laughs> że skoro nie było szans na wygraną, to już dali spokój. Dobra, zobaczmy sobie pole bitwy. U nas resecik był. Dobra, zobaczymy, jakie tu ataki na mnie były przeprowadzone. No jest 74, pierwszy atak to na raz, myślę. Lecimy dalej. No jest znowu Tibor 74, czyli drugi atak, druga porażka. Tu jest Kosza i Muki, dwa ataki. Trzeci raz zdjęty. No i tyle. Czyli 4 ataki i 3 razy mnie zdjęli. Zobaczcie, tu jestem w pierwszej piątce, w pierwszej czwórce naszego sojuszu. Także całkiem dobry wynik. Ukręciłem. Całkiem dobry wynik. No dobra, no zobaczcie, inni jak punktowali. Możecie sobie tutaj prześledzić, jeśli ktoś ma ochotę. No i co? No fajnie, fajnie, że zwycięska wojna. Elegancko to wszystko poszło. Dzięki za obejrzenie, kochani. Subskrybujcie, komentujcie jak najwięcej i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej.